W dzisiejszym odcinku zabieram Was do Colorado City. Na pierwszy rzut oka to spokojne miasteczko na pustyni. Ale przez lata było to zamknięte królestwo sekty F L D S. Miejsce, gdzie o życiu ludzi decydował ktoś inny. Ci na szczycie mieli władzę, której nikt nie mógł podważyć, a Warren Jeffs stał się dla wielu jedynym autorytetem, bo w tym świecie wszystko prowadziło do jednego człowieka, do jego decyzji, do jego wizji i do posłuszeństwa, które potrafiło złamać całe życie.
Słuchajcie, dojechałem pod jedno z najważniejszych miejsc w tej miejscowości związanej z tą sektą, a mianowicie tak zwany Meeting House. Za mną stoi budynek, który już nie działa jako miejsce spotkań sekty, bo ta sekta nie istnieje, ale nadal budzi grozę, patrząc na, na ten budynek. Wygląda jak zwykła hala, ale kiedyś, gdy działała ta sekta, odbywały się tu spotkania wszystkich członków i prorok decydował o wielu ważnych sprawach. Kto z kim ma się ożenić, kto ma zostać wyrzucony ze wspólnoty, kto ma zostać ukarany i wiele innych decyzji, które miały wagę wyroku. Więc wyobraźcie sobie, jak ważne to było miejsce dla osób, które były członkami tej sekty. This property is closed to the public, no enter without permission. Zobaczcie. Dobra, zaryzykuję, podejdę bliżej. Ale zastanawiam się, dlaczego tutaj nic oni nie, nie zrobili, nie zagospodarowali tego terenu. Ale tutaj się musiało dziać. Co ciekawe, tutaj właśnie odbywały się też tak zwane ceremonie duchowych zaślubin, podczas których nieletnie dziewczynki były oddawane starszym mężczyznom w ramach posłuszeństwa prorokowi. Jeżeli ktoś powiedział nie, jeżeli ktoś się sprzeciwił, od razu został wyrzucany ze wspólnoty, a tym samym z miasta, ponieważ prorok, ten Warren, on rządził całym miastem, kontrolował wszystkich i wszystko. Nikt nie mógł mu się sprzeciwić, ani policja, ani żadne władze tutaj z miasta, nikt. Pomimo że on nie był w żadnych władzach miasta, tylko zarządzał tą e, wspólnotą, tym, e, tą sektą, to i tak miał wpływ na wszystkich, na wszystkie obszary życia ludzi mieszkających tutaj. Wyobraźcie sobie, że zmusił wszystkie firmy, które tutaj były właścicielami fabryk, no czegokolwiek, właściciele nieruchomości, aby wszystko przekazać do funduszu stworzonego przez właśnie tego proroka.
Coś niewiarygodnego i nie do pomyślenia jest, że ludzie tak bardzo wierzyli w niego, że nawet osoby no, mega inteligentne, które zarządzały dużymi firmami, wierzyły mu i oddawały swoją własność. Najbardziej brutalnym i przemilczanym procederem w tej sekcie był tak zwany proceder Lost Boys, czyli wyrzucanie młodych chłopców z miasta i ze wspólnoty tylko dlatego, że byli młodzi i stanowili konkurencję dla starszych chłopców. Bywały sytuacje, że po prostu brakowało dziewczyn dla starszych chłopców. Każdy chciał mieć jak najwięcej żon i bywała sytuacja, że po prostu brakowało tych kobiet, a tym samym decydował prorok o tym, żeby wyrzucić z miasta tych najmłodszych, najmniej wpływowych chłopców, wymyślając różne y, jakieś argumenty. A teraz przyjechałem pod cmentarz Memorial Park. Na tym cmentarzu jest pochowana większość ludzi, która zmarła we wspólnocie F L D S, głównie dzieci, które umarły we wspólnocie. Wprawdzie nikt ich, nikt ich nie zabijał, tych dzieci, ale można by powiedzieć, że ginęły z rąk albo za pośrednictwem proroka, który decydował o tym, żeby nie wpuszczać lekarzy do wspólnoty, którzy mieli leczyć chore dzieci. Wierzono, że jeżeli dziecko zachoruje, to to jest próba wiary i jeżeli przeżyje, no to dobrze, jeżeli nie, no to tak miało być. Bardzo przykro patrzeć na coś takiego, na dzieci, które po prostu być może umarły z bardzo błahych powodów przez jakąś zwykłą infekcję, która wymagała zwykłej interwencji lekarza, jakiegoś podstawowego leku, ale nie otrzymały tej opieki, tej pomocy, tylko z tego względu, że Warren powiedział, że nie wpuszczamy tutaj żadnych lekarzy, liczymy tylko na Boga.
But realize, young ladies, the best thing is to leave your life in the hands of God through His prophet.
Następne dziecko. No zobaczcie, jak dużo dzieci. Tutaj dziecko, kolejne. Rodziny, które były założycielem tej sekty w latach trzydziestych, nazywały się Jessop, Barlow i Johnson i na tym cmentarzu można znaleźć najwięcej nagrobków właśnie z tymi nazwiskami. Z racji, iż było to bardzo zamknięte społeczeństwo, to po prostu większość ludzi nazywała się tak samo na nazwisko. Zobaczcie, Jessop, Barlow, Jessop, też rodzina z tej wspólnoty. I tutaj Jessop też. Straszne. I pomyśleć, że tutaj nadal jest tak dużo mieszkańców, którzy są w tej wspólnocie. Właśnie wpisywałem sobie w internet, czy ta wspólnota w ogóle, ta sekta została zlikwidowana. I okazuje się, że ta sekta nigdy oficjalnie nie została zlikwidowana, pomimo że aresztowano tego całego przywódcę, Warrena. Czyli tak naprawdę ta sekta widocznie nadal tutaj istnieje w tej miejscowości. Po cichu, ale istnieje. I ci ludzie nadal wierzą w te głupoty tego Warrena całego. I'm from Poland, making video on YouTube.
From Poland. YouTube channel?
Yes.
You do? What's your YouTube channel?
Yes. Mister Tripper.
Mister Creeper?
No creeper, Tripper.
Tripper?
<laughs> Yeah, like a trip.
Oh, like Mister Tripper.
Yes.
Okay, cool.
What is life like here? This is very, very small city.
It's beautiful. It's hometown.
Yeah.
We love it.
In uh, my country, we don't know about the city at all.
Oh.
Everybody's related here. Yeah. Well, until until
Well, no, I love the fact that <laughs>
Everybody's related.
basically.
it's a tight-knit knit community.
Yeah. I'm like related to nobody here.
I love that we have hiking, camping.
So, so what you said?
Let's get our photo and yeah.
I, I'm, we gotta head back.
Okay, they gotta head back.
Okay.
They're out of time.
No problem, no problem.
But we, it's hometown.
Ej, słyszeliście to? Co to dziecko powiedziało? Że tutaj wszyscy są powiązani. Czyli, że to jest jedna wielka rodzina i ta kobieta przerwała za chwilę i mówi, dobra, już musimy kończyć, coś tam, coś tam. Ale przedział. <laughs> mister Creeper. <laughs> Za dużo te dzieci powiedziały. E, wiecie, jak to dzieci. Na pewno to są dzieci ze wspólnoty. Na sto procent. Ten hotel nazywa się Most Wanted Hotel, ale tak naprawdę tutaj e, Warren, czyli ten prorok, planował stworzyć więzienie, gdzie mieliby być zamknięci najbardziej nieposłuszni członkowie wspólnoty. Niestety, nie, na szczęście nie udało mu się to. Zobaczymy, wejdziemy do środka, zobaczymy, czy ktoś mi coś powie na temat tego hotelu. Nagrywam od razu, tak jak zwykle. Hello.
Yes.
Hi. I'm tourist from Poland.
From Poland, okay.
Yes. I just came to the city, make video about the city.
Yeah.
And I saw your hotel. Can I talk to you for a second?
Yes, I guess as long as I don't want to be on video, but
Why, why this hotel is called Most Wanted?
Because it was built for someone who was on America's Most Wanted list in two thousand six.
Ah, okay. At the moment, the F L D S still is operating here?
No.
No?
The F L D S has not been operating on this.
No, not anymore.
Not anymore, no. So this was built in two thousand nine, I believe.
Right. two thousand nine.
In
Any people are still are belong to the F L D S here?
there's a few people in town that belong to the F L D S, but the owner and my family don't belong to it anymore.
No. But have you ever uh, belonged before?
Mm-hmm.
Really?
I was born and raised in it, yeah.
Really? Those who still belong to that, they still believe in the in everything, but they visit uh, Warren in the prison.
A little bit, yeah. Yeah, there's a few that I, I don't know if they do or not. At least that's what I'm told is some that some do, but I don't know.
But you remember the times when uh, he was here, when he was like,
I was I was very young, so I don't remember him at all.
all right. But uh, your parents belong to that F L D S.
We, my parents and I were raised in the F L D S, yes.
Ah, okay, wow.
And another thing is, um, our roots, the F L D S roots, go back to Joseph Smith, just like the L D S. But then if you was to talk to the L D S about the F L D S, they would deny everything about us.
Okay. Really?
Mm-hmm.
So if I met someone now, they,
Yeah, there was like a missionary, they would say they have nothing to do with the F L D S.
they would lie.
Pretty much. And it's like, it's sad because it's like we, we grew up with the same roots, and yet, um, I think one of the main reasons why the F L D S, um, became the way it is is because of the whole polygamy. So when Utah became a state, then a lot of the polygamous families, they moved here.
Okay. Powiem wam, że naprawdę ciężko gdzieś tutaj spotkać ludzi. Wszyscy jeżdżą autami, nikt na piechotę nie chodzi. Także naprawdę nie jestem w stanie za bardzo nawet z kimś pogadać i wpadłem na pomysł, że przyjadę gdzieś do jakiegoś punktu centralnego, gdzie ludzie się spotykają, a takim punktem najczęściej jest park. Hey, nice weather today.
Yeah, it is.
Yeah.
Nice and warm. Take all the babies out.
I'm, I'm, yeah, I'm tourist from Poland.
Oh, cool.
I just came here just to see what is like here.
At our park or
Anywhere.
nice.
But people chilling here, lots of children.
Yeah.
You live all your life here?
Um, mostly
How many children do you have?
I have three.
Three. Wow, lots of work.
Yeah. My mom had fifteen, so
fifteen? Oh my God, lots.
yeah, lots. So my kids have lots of cousins, so I don't need to have that many.
Wow. Yeah. Where are all your brothers and sisters?
They're all over everywhere.
In the city?
No, um, more the more like Utah, all over Utah.
Ah, okay. This city is famous because of the F L D S.
Yeah. That's where I was raised, but then I'm not a part of it anymore.
But you left, left it?
Yeah.
Right. But you rem-, you remember the times when it was, you know, when the Warren was the boss, yeah?
Yeah. Yeah. Yeah, I still have a lot of siblings that still follow him, but like I don't see them because there's still a bunch that still follow Warren.
All right, they still into it.
Yeah.
Wow. So
Yeah, there's quite a few of them that still are, but
it's long time since two thousand six or, and they still into it.
yeah. Yeah.
Do you really have any connection with anyone?
No, they they don't have any connection with Yeah, they're like, no.
They don't want.
It's like mostly my mom and yeah.
She can't walk away. Camilla,
Yeah? She have contact?
Mm-mm, not at all.
No?
She's like, don't call me, don't talk to
Ah, she's in into it.
Yeah.
Ah, okay.
But she's she's older.
go get her.
She's like in her seventies, so
Go get Camilla and Zenly.
And she don't want to talk to you because of that.
mm-mm. No, I I think that she would want to, but
What is your feeling about the people who still in, in it?
um, well, I I know what it's like to still be in it, so I kind of understand, but also I wish that someday they'll be able to see what's out of it. Because like I've been able to do so much stuff since I've been out that I would have never been able to.
Okay. Okay.
So I'm like, I hope someday, but I'm like, it's still their life, so I can't decide for them, you know?
Son, bring her back.
All right.
There's sometimes that the kids ask about their grandma and stuff, and I'm like, not much I can do.
Okay.
She's not really a grandma because she's not here, so yeah.
Wow. And where your uh, mother is now?
I don't know for sure.
You don't even know?
I I thought she was in northern Utah somewhere, but then I don't know.
All right. You think she was one of the wife of the um, uh, Warren?
No.
No?
No, I have a sister that was, but
She was wife, yeah?
yeah, my one of my sisters was, but that was when I was younger. She wasn't.
Ah, okay. Uh, your sister is still wife of Warren?
Yeah.
So she says, I guess.
You think she visit him in the prison?
I have no idea.
Wow. Kurde, aż to jest niepojęte, naprawdę. Na każdym kroku, kogo się pozna, tutaj spotka, ci ludzie w jakiś sposób są powiązani z tą sektą. Niewiarygodne. I'm YouTuber from Poland.
Yeah, I met you earlier.
You met me early.
I was in the homeschool.
Ah, it was you.
Yeah.
Wow.
Um, you might have gotten a little mixed up because Lovey, my friend, was also wearing the same clothes as me.
Okay. What is your name?
My name is Sterling.
Okay. You belong to F L D S. You used to belong.
I I don't belong to it anymore. No, I, I don't I don't follow the religion at all.
No? No?
I grew up in it.
Okay. Ah, okay. You was a kid, so it was not up to you.
Yep. Yeah. So I grew up in a very large family.
Okay. How many people?
So my mom had fourteen kids, and then I had my dad had another wife that had fourteen kids.
Wow, lots.
So, and then he passed away, and then we moved into another family that had, I don't even know how many. <laughs> Yeah.
Wow. What is your feeling about being there at that time?
Uh, at the time growing up, it was great. It was normal.
But when uh, you changed or when you was out of that?
So, um, right at about my twenties, when I turned twenty, twenty-one, I started having that, you know, change of heart where, and it was in the depths of the WarrenJeffs stuff where it was like, yeah, this just ain't, there's just stuff going on that I didn't disagree with.
Okay. Okay. Okay.
And I was ten year old, ten years old when my dad died. So I didn't really have that father figure to kind of guide me into anything, deciding anything different.
Okay. Right.
So I moved out and I met a girl, and we, I met her family.
Right. You just
She, they brought me in, and they're, they were very kind and generous to me.
okay. Right.
And, and
Do you have some member of the family you don't have any connection because they still belong to that?
yeah, yeah. So my mom, I don't talk to at all.
Really?
Yeah. So there's been like off and on where it's like she'll have this connection with us and then she'll be gone.
Wow.
Like she, we, we've all met her, like my kids have met her,
Yeah.
Yes?
but yeah, it's, uh, it's, it's not really a connection there anymore.
No?
Yeah.
Do you think she will change mentality or
I hope so.
yeah? And
I mean, she's in her seventies now, so yeah.
So, oh, it will be hard. It will be hard. Yeah. But
But it's been, yeah, probably five or six years since I've seen her, so
right. But did you talk with her about that?
it's been a little while.
Try to convince her to change, or
Uh, yes and no. I feel like it's pretty ingrained into her brain what's right and what's wrong, and I'm gonna let her make that decision, and I'm not gonna force her to.
okay. Right.
I'm not, I, I've obviously had those conversations, but it's, it's not something that I feel like you're
Słuchajcie, zatrzymałem się gdzieś tutaj w tej miejscowości jeszcze, gdzie zobaczyłem jeden z większych domów i właśnie chciałem wam pokazać, jak, jak wyglądają domy, które były budowane za czasów tej sekty. Budowane z myślą o tym, żeby zamieszkał mężczyzna z wieloma kobietami. Zobaczcie tam wysoko. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. Chciałem bliżej podjechać, ale się nie dało. Nawet nie wiem, z której strony. Ale tak, takie domy, tak okazałe domy były budowane właśnie wtedy dla facetów, żeby każda kobieta miała swój pokój. Kurde, niezłe, co? Piszcie faceci, czy chcielibyście mieszkać w takim, w takiej sekcie, w takim mieście i mieć ileś tam żon i taki duży dom jak ten. Czekam na wasze komentarze, tylko szczerze. To już jest koniec mojej dwumiesięcznej wyprawy po Stanach Zjednoczonych. Dajcie znać w komentarzach, który film z tej serii uważacie za najlepszy. Już wkrótce kolejny film, tym razem z Kolumbii.